Hej, witajcie. W tym filmie omówię, przedstawię Wam takie śrubokręty marki Felo z rączką Ergonic. To są śrubokręty izolowane dla elektryków z atestem do tysiąca woltów, czyli poważna sprawa. Fajnie, że to jest, że to jest atestowane, że to spełnia normy. No ja tylko takich śrubokrętów używam, nie używam tam zwykłych w ogóle przy, przy tych pracach, które wykonuję. O co chodzi? Mam jeden komplet, nie potrzebuję drugiego. Nie, bez sensu to nosić po prostu ze sobą, gdzieś tam w, w skrzyni. Używam elektrycznych, bo czasami się zdarza, że pracuję pod prądem. Poza tym całe życie pracowałem, odkąd pracuję z elektrykami, pracowałem. Od paru lat działam sobie sam, więc, yy, yy, więc takie śrubokręty po prostu już, już mi gdzieś to weszło w krew. Czuję się z nimi, powiedzmy, przy prądzie bezpieczniej. Yy, tak samo kleszcze, wszystkie inne narzędzia do prądu się staram mieć izolowane i atestowane. No dobra. Aha, no i od razu je używam też tam, powiedzmy, przy wkrętach, nie? Jak tam robię zabudowy, inne tematy, to mam takiego P H do czarnych wkrętów, P H dwa i, i tym sobie ogarniam tematy. On jest, on już jest użyty bardziej od innych. Nowy wygląda sobie w ten sposób. A tutaj nawet nie wiem, gdzie jest ten napis. On już sobie tam się stara. Z góry jeszcze widać, co to jest za śrubokręt. P H i P Z. Tu jest P Z trzy, P H dwa. To od razu po wielkości widać. Warto jest się nauczyć tych rodzajów śrubokrętów, tych, tych, tych grotów, czy, czy jak to tam zwał. Chodzi o to, że każdy śrubokręt to jest rozmiar do konkretnej śruby. Zda- no może, sorry, może o tym wiecie, ale zdarzało mi się spotykać dużo osób, które po prostu nie kumają bazy totalnie. Więc istnieją sobie na przykład y, dwa śrubokręty wyglądające tak samo. No ten sam rozmiar, ta, wszystko to samo. Jeden jest P H, jeden jest P Z. Ten P H ma po prostu jeszcze, no widać jaka jest budowa, nie? On tu ma jeszcze dodatkowe takie nacięcia w tym, w tym, w tym krzyżyku, a ten ma to powiedzmy tam bardziej półokrągłe, jest trochę inny. Dobrze, śruby też występują P H dwa i P Z dwa. Mam tutaj dla pokazania, czarna śrubka, yy, ale zacznę od, srebrnej, od złotej śrubki. To jest P Z K. P Z K na śrubokręt P H nie pasuje, nie ma szans. Ona po prostu spada. Nie trzyma się. Śrubokręty nie są magnesowane te, bo one, one akurat w wersji takiej, no o teraz siedzi, no ale nie, nie, nie trzyma się. W ten sposób spada. Na śrubokręcie P Z Siada od pierwszego razu. To jest tak spasowane i to jest na ciasno, że ona, ona nie, nie, nie jest w stanie sobie spadnąć tam, więc ja, ja nawet się nie staram yy, specjalnie przy tam wkręcaniu i tak dalej. Jak mam dobry śrubokręt, to, yy, to to się trzyma superowo. Yy, to jest P Z K na śrubokręcie P Z dwa i teraz śrubka P H, najbardziej popularna, taka, których ja tak dużo używam, kręcę sobie tym. Ten już jest stary śrubokręt, on tutaj minimalnie jakieś tam zużycie ma, natomiast śrubka się trzyma elegancko. Czy ona się będzie trzymała do góry nogami? Trzyma się. Nie są namagnesowane te śrubokręty. Śrubka się nie trzyma. Dobra, tak to wygląda, więc istotna sprawa, żeby sobie dobrać rozmiar i rodzaj śrubokręta do śruby, bo inaczej po prostu sobie to zepsujecie, albo śrubę, albo śrubokręt. Miałem pracowników, którzy mi dokręcali byle czym po prostu śruby. Te śrubokręty się zużywały. I potem na przykład jadąc na robotę sam, myślę, że mam śrubokręty fajne, porządne i sprawne. Okazuje się, że czegoś nie rozkręcę, bo tam na przykład było rozkręcane już pięć razy i śruby są delikatnie objechane. No i mój śrubokręt niestety też jest objechany, więc, więc no taki mm, mały problem się pojawia wtedy. Dobra, tak to wygląda. <clears throat> Prezentacja tego mojego zestawu to są śrubokręty P Z, P Z jeden, P Z dwa, P Z trzy, y, P H, P H jeden, P H dwa, P H trzy, sorry. Y, P Z-ki również, P Z jeden, P Z dwa, P Z trzy. Y, Poza tym przy elektryce, no to też jest istotne, bo tam trzeba mocno dokręcać czasami, zależy co się skręca, ale w większości przypadków sensownie to trzeba podokręcać, żeby się nie grzało i tak dalej. Śrubokręty płaskie, to już jest podany rozmiar. Tu jest akurat sześć i pół milimetra na jeden dwa. sześć i pół w tą stronę, jeden dwa milimetra w tą stronę. W moim zestawie. Następny mam trzy i pół na jeden, czyli już jest mniejszy znacznie. Następny mam szybciutko cztery na zero osiem i najmniejszy mój płaski to jest dwa i pół na zero cztery milimetra. To jest taki do kosteczek gdzieś tam, lampek, podłączeń małych, czasami to się przydaje. Ok, występują jeszcze, ja, ja w ogólnie te śrubokręty ja sobie kupuję w hurtowni elektrycznej, tam gdzie się zaopatrzę w jakieś elektryczne akcje. I były jeszcze takie jakby klucze na śrubokręcie, więc ja sobie to też wziąłem. Czasami się to przydaje. Gdzieś to tam używałem. Mam dziesiątkę, ósemkę i szóstkę. No czasami to tam wykorzystuję. Magnes jest mocny, natomiast jest na tyle daleko, że nie da się tym kręcić w tym momencie śrubą. Trzeba go tam wepchać i dopiero to działa. Chodzi o to, że w momencie, kiedy sobie damy nakrętkę, to ta nakrętka, y, ją można zabrać, nie? Stąd. Jakby była w środku, to bym tego nie wyciągnął, na, jeszcze na magnesie to już w ogóle. Więc w momencie, kiedy mam śrubę, to trzeba wepchać i wkręcam. Yy, fajne to jest. W rozdzielni na przykład, jakby się zdarzyło coś, jakąś śrubę odkręcić tam przy jakiejś elektryce, powiedzmy cięższej jest na śrubach już takich normalnych, skręcane połączenia i złączki, szyny, no coś, cokolwiek, to w momencie, kiedy już mi przeskakuje ta nakrętka, wiem, że ona jest odkręcona, zabieram sobie ją, ona mi nie wyleci, no nie ma szans. Super to jest. Dobra. Budowa takiego śrubokręta na szybkości, na przykładzie nowego jakiegoś. Część do przykręcania, w jakimkolwiek tam ona jest rozmiarze i, i rodzaju. Część izolowana, tego, izolacja tego śrubokręta do tysiąca woltów, oczywiście atestowana, bezpieczna i tak dalej, spełnia wszystkie normy tam europejskie. Dalej część plastikowa i część gumowa. Żółty plastik, czerwona guma. Super ta guma jest mięciutka. To czuć, że jak się dokręca, to ta guma się poddaje. Ona jest na tyle miękka, że jakby tam minimalnie, powiedzmy, komfort daje, a na tyle sztywna, że nie jest to takie, taki flap, nie? Dobra. Tutaj jest jeszcze taki sześciokąt, po to, żeby sobie tam gdzieś, powiedzmy, kluczem pomóc. Jak jest bardzo ciężkie dokręcenie, to można mieć klucz czy odkręcenie lub też oczko do zawieszenia. No i to oczko też działa w ten sposób, nie? Można tam sobie pomóc w jakichś tam kryzysowych przypadkach, gdzie śruba nie chce puścić, bo jest zapieczona bądź inna. No dobra, to by było, myślę, wszystko o tych śrubokrętach. Producent niemiecki, wyprodukowane w Niemczech. Firma ma tradycję tam gdzieś ze sto dwadzieścia lat. Gdzieś jakieś takie informacje mi się tam rzuciły, jak sobie o tym czytałem troszkę na necie. Zainteresowani znajdą informacje, przedstawione macie. Warte jest to polecenia, naprawdę, bo mm, no staram się tutaj raczej w tych filmach przekazywać tylko informacje o narzędziach, które są fajne. No te, co są badziewne, to mówię od razu, że jest do bani, yy, a te, co są fajne, mm, to mówię, że są fajne i, i warto jest zainwestować. Nie jest to naj-, najtańszy śrubokręt, ale jest fajny, naprawdę. Yy, pff, ja je mam gdzieś ze dwa lata, myślę, ten zestaw. Yy, ten jest akurat nowszy, yy, niedawno kupiłem. No też naraz się wszystkiego nie da mieć. Kompletuję to jakoś tam tak jak mogę. Dobra. Yy, zapraszam do kolejnych moich filmów. Jak coś, to komentujcie, zadawajcie pytania, piszcie tam jakieś uwagi, jak są, też komentujcie. Dobra, miłej roboty, trzymajcie się, hej.